Działka się kończy tam, za tymi brzuskami. Tam jest taka droga, mała droga i tam się działka kończy. Tutaj też jest koniec. Przed tym polem skoszonym jest koniec. I tu jest taki teren bardziej brzuskowy, otwarty, rolny. Natomiast tam idziemy do działki już z lasem. Tutaj wchodzimy już na ten teren leśny. Drzewa są wysokie. Iglaczki. I tutaj mamy taką dróżkę, małą górkę. Ona też jest, jeszcze jest, należy do działki. Już za tą górką jest kolejna. Tutaj taka mała. Okay. To jest taka przestrzeń. Sam środek.
Działka się kończy mniej więcej tam, gdzie kończą się drzewa. Ona idzie tak lekko na skos od drogi, bo tam jest droga. Tam były brzozy, daleko, daleko. A tu już dochodzimy do drogi betonowej, asfaltowej. O, tu jest wyjście z działki. Jeszcze są takie piękne drzewa. Tam się idzie wprost do Narwi. Jest około kilometra do wody. O, to jesteśmy w Kaszewcu.